Dobijamy powoli do dwunastu tysięcy subskrypcji, nadszedł więc czas, byśmy się trochę poznali. W tym filmie podsumujemy rok dwa tysiące dwudziesty drugi, a ponieważ nie lubimy się pokazywać przed kamerą, choć Magda jest do tego czasem zmuszana, opowiemy Wam też trochę o sobie. W końcu większość z Was ogląda nas co tydzień. Jak powiedziała kiedyś Maria Skłodowska-Curie,
Człowiek nigdy nie ogląda się na to, co zrobione, ale na to patrzy, co ma przed sobą do zrobienia.
to chyba wszyscy lubimy podsumowania. Przyszedł więc czas i na nas. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi rozpoczął się dla nas fajerwerkami i to dosłownie. Niesamowite było patrzeć na to, jak przybywa subskrypcji, jak wielu z Was nas ogląda i te prawie dwanaście tysięcy daje nam ogromnego kopa do działania. Jednak bez oglądania się wstecz zaczęliśmy planować, gdzie pojedziemy i co Wam w tym roku pokażemy. Okres zimowy to czas, w którym Magda najchętniej zapadłaby w sen zimowy i jak zauważyliście, mało u nas zimowego krajobrazu. Bo choć mówią, że
Pani kierowniczko, ja to wszystko rozumiem. Ja rozumiem, że wam jest zimno, ale jak jest zima, to musi być zimno, tak?
to jeszcze nie odkryła kurtek i butów, w których by nie zmarzła, a zimowe rękawice fotograficzne ciągle w sferze marzeń. Dlatego chłodniejszy czas wykorzystujemy na zwiedzanie i wyjazdy do muzeów. Podróże w plener zaczynamy od marca.
Do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego drużyna Razem w Polskę to przede wszystkim Michał, autor scenariuszy, głos lektorski, operator i montażysta.
Magda, autorka krzywych ujęć i dobry duch zespołu, który ciągle nakręca do działania i szuka ciekawych miejsc. Nasz starszy syn w wieku dziewięciu lat zaprojektował nasze logo i to on był bodźcem do zwiedzania wszystkich muzeów. Od najmłodszych lat nie dał się z nich tak po prostu wyciągnąć. Do tej pory pamiętamy trzylatka, który w mobilnym Muzeum Motoryzacji pod Świętym Krzyżem wypytał przewodnika o każdy najdrobniejszy szczegół. Z Muzeum Zakopiańskiego byliśmy wypuszczani tylnymi drzwiami, bo musiał obejrzeć każdą rzeźbę, a gdy nam znikał z oczu, to wiadomo było, że idzie zaraz za przewodnikiem. Młodszy to nasza maskotka, miłośnik zakuwania w dyby i fan nudzimisiów. Były czasy, że chłopcy chętnie występowali przed kamerą, ale niestety bezpowrotnie minęły. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi to zmiany w drużynie Razem w Polskę. Najpierw opuścił nas starszy syn, który stwierdził, że nasze sposoby zwiedzania niestety się rozmijają. Odpoczywał w muzeach, a nudził się spacerami po mieście, których w naszych filmach trochę więcej niż w latach ubiegłych. Powoli zaczął dojrzewać do rezygnacji z wyjazdów i młodszy. Z maleńkiego szkraba, który płakał, że nie zwiedził jeszcze rzeki w Toruniu, wyrosło stuosiemdziesięciocentymetrowe chłopie, którego zaczynają nudzić wyjazdy z rodzicami. Informacja, że podpisał cyrograf na wyjazdy, przestała już działać i powoli musimy się przyzwyczajać, że materiał zbieramy tylko we dwójkę, co też ma swój urok. Ponieważ prowadzimy też biuro turystyczne, na filmowanie wykorzystujemy każdą wolną chwilę i dlatego też nie zawsze pogoda na filmach zgrywa się z tą za oknem. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi to tysiące przejechanych kilometrów, kolejne poznane miejsca i ciekawe osoby. Cieszy nas ogromnie, że w wielu z nich jesteśmy tak miło przyjmowani i mamy możliwość nakręcenia dla Was ciekawego materiału. Ciągle nas zaskakuje, gdy spotykamy ludzi, którzy kojarzą kanał Razem w Polskę.
Jednak zbieranie materiału to tylko część pracy nad filmem. Na jeden odcinek mamy przeważnie tydzień, z czego trzy cztery dni to pisanie komentarza, wyszukiwanie ciekawostek i zbieranie materiałów do kupy. Następnie nagranie lektora, wybór muzyki, montaż, color grading, renderowanie, dodawanie napisów i tłumaczeń w najpopularniejszych językach. Potem już z górki. I o godzinie dziewiątej film jest na kanale. A nie, zapomnieliśmy, że trzeba jeszcze obejrzeć i odsłuchać kilka razy, czy nie ma jakichś błędów. Jednak te często jakimś sposobem potrafią się ukryć przed naszym czujnym okiem i uchem, ale nie umykają naszym bacznym widzom. Dopiero wtedy film umieszczamy na kanale. No, chyba że nastąpił błąd i o godzinie trzeciej w nocy, w sobotę, materiał znika w niewiadomy sposób. Zostaje kilka godzin na ponowne składanie i modlitwa, by nie było błędów. W tym roku, pomimo różnych przeciwności technicznych i chorego gardła lektora, jesteśmy dumni, że nie było niedzieli bez teleranka. Znaczy bez filmu. I tego też sobie i wam życzymy w kolejnym roku. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi zaczęliśmy filmem o Riese i trochę tego naszego ukochanego Dolnego Śląska na kanale było. Wystraszyliśmy was też mrocznymi opowieściami z Wrocławia i legendami o duchach nawiedzających zamki. A zamków w tym roku było bez liku. Od zamku Grodno zaczynając, zamek w Działdowie, zamki Sarny i Kapitanowo, zamek Krzyżacki w Olsztynku, zamek w Pasłęku, zamki w Szymbarku i Przezmarku, zamki w Ostródzie i Reszlu, zamek w Kętrzynie, zamek Krzyżacki w Giżycku, zamek w Szydłowcu, zamek Kościół w Bezławkach, zamki w Pszczynie i Oświęcimiu, w Siewierzu, Będzinie, w Ząbkowicach Śląskich, zamek w Bolkowie i zamek Świny oraz zamek Leśna Skała w Szczytnej. Można śmiało powiedzieć, że to był rok zamków.
Jednak nie samymi zamkami kanał stoi. Zajrzeliśmy do Poznania na Rogale Marcińskie, daliśmy się pogryźć komarom w Krasnobrodzie,
Kurczę, jak jedzą te komarzyska.
oczarowało nas Muzeum Pana Tadeusza i Panorama Racławicka we Wrocławiu, stanęliśmy oko w oko z Królem Puszczy w Białowieży i przeszliśmy filmowymi uliczkami Piotrkowa Trybunalskiego. Odprężyliśmy się przy muzyce Chopina w Żelazowej Woli, odkryliśmy niesamowite podziemia w Oświęcimiu i rewelacyjnie bawiliśmy się w europejskiej stolicy bajek w Pacanowie. Przekonaliśmy się, że zabawki są nie tylko dla dzieci, a dorosły w Muzeum Zabawek w Kudowie bawi się równie świetnie. Zawitaliśmy do stolicy polskiej komedii i dowiedzieliśmy się,
No, sąd sądem, a sprawiedliwość musi być po naszej stronie.
odkryliśmy tajemnicę Times Gates i Arrado, odwiedziliśmy rewelacyjny park miniatur w Kowarach i nie mniej rewelacyjne Muzeum Sentymentów. Magda prawie straciła głowę najpierw w domu Kata, a potem w czasie pojedynku na szable w najstarszym browarze w Polsce. Poznaliśmy niesamowitego dyrektora browaru Lwówek Śląski i możemy z czystym sumieniem powiedzieć, że piliśmy jedno z najlepszych piw, a napój chmielowy mają wyborny. Czekamy też z niecierpliwością na obiecane zaproszenie na rajd po trzech browarach. Zajrzeliśmy też do Perły Żeliszowa i kibicujemy odbudowie Klasztoru Dusz, pozdrawiając naszego przewodnika i młodą przewodniczkę Blankę. Możemy powiedzieć, że był to owocny rok pełen ciekawych podróży. Ten rok to może mały krok w oczach innych, ale duży krok dla nas w rozwoju kanału. Ruszyły nasze podcasty, już teraz możecie zwiedzać, słuchając naszych opowieści. Po statystykach widzimy, że ktoś już to robi. Już niedługo ruszy wreszcie odświeżony internetowy przewodnik po Polsce pod adresem wypoczywamy w polsce kropka p l, gdzie znajdziecie ciekawostki, legendy, ale też informacje praktyczne o zwiedzanych miejscach. Będzie co poczytać, pooglądać i posłuchać.
Już teraz myślimy nad planem podróży na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Chętnie posłuchamy Waszych podpowiedzi, co powinno znaleźć się jeszcze na naszym kanale. Proszę piszcie w komentarzach. A jeśli macie jakieś pytania do nas, to również odsyłamy do sekcji komentarzy. Obiecujemy, że na wszystkie odpowiemy. Mamy nadzieję, że dalej będziecie z nami. Dziękujemy Wam wszystkim, którzy oglądacie, komentujecie, dyskutujecie, a kropka N ponoć zbiera zapisy na wspólną wycieczkę. Może faktycznie kiedyś się spotkamy na turystycznym szlaku, czego Wam i sobie życzymy. Pozdrawiamy Was wszystkich gorąco w nowym roku.
Magda?
I Michał z kanału Razem w Polskę. Dziękujemy, że obejrzeliście cały film. Proszę zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach o Waszych wrażeniach, podzielcie się nim ze znajomymi i pamiętajcie o subskrypcji.